Jak jeść zupę? No dobra.
Witam. Zawsze uważałem, że nie ma nic trudniejszego w kwestiach żywieniowych niż przekonanie własnej babci, że nie jest się głodnym. Istnieją dwie teorie na temat resztki zupy? Powiedzcie to dzieciom z Afryki, to się dopiero wkurzą. Nie używamy żadnych perfum, bo perfumy to zło, to sfiolkowane nasienie szatana, to źródło wszelkiego grzechu i rozpusty. Dobra odpowiedź?
Dyskretnie, cicho nie mówić, że idę do toalety.
Kochanie, muszę na chwilę wyjść. A gdzie idziesz? <laughs> Jestem kulturalny, nie mogę ci powiedzieć. Idziesz kelnerkę obracać, świnio! Nie, nie, ja po prostu... Znowu was znajdę, jak będzie ci podawać loda z prawej strony. Nie, nie, ja naprawdę... Chami świnia! Ale najbardziej niesamowite byłoby wrzucenie do takiej galerii handlowej dwóch granatów odłamkowych tylko po to, żeby 20 minut później wpuścić...
No more! No more! Więcej! Więcej!
Ja to bym zjadł.
Batona!
Mam odwracać głowę, aby uniknąć pobudzających scen? Wyobrażacie to sobie? No cóż, najwyraźniej albo będziesz miał wyrządzony nadgarstek, albo kark.
Nic mi nie jest, nic mi nie jest. Kochany niekryty krytyku, jesteś taki zafajnisty. Proszę cię, nie wychodź za incepcję. Wyjdź za mnie. Co jest, co jest? Cycki ci wyrosły, czy na różową stronę mocy przyszedłeś? Ale on jest taki zafajnisty. Weź mi tu, nie pierdol, tylko wykasuj te jebaństwa, co tam napisałeś i nie wracajmy do tego więcej. Film nakręć albo coś. Ale...
Ale tak serio. Niekryty rules. No i gdzie jest nowy odcinek Patafianie niedofragowany? Ile można czekać na nowy odcinek, co? Pewnie sprzedaję koszulki. A nie, to ja nie widziałem. Jest, sorry.